Zobaczymy, co w tobie jest takie, co nie ma w innych kobietach. Od co w tobie dla niego jest takie, że wow. Zobaczymy, w jakich ty dzisiaj jesteś energiach. Gdzieś planujesz jechać? Czy w męskich energiach dzisiaj jesteś? Może kombinujesz coś, planujesz, też może tak być. Martwisz się o drodze, gdzieś chcesz wyjechać, ale gdzieś wyjechać, ale zadowolona będziesz. Powiem tak, może być, ale widzę, że też wyszłaś, martwię się o coś. Oj, tobie coś bardzo ciężko. Ja powiem tak, tutaj może być przyczyna temu mężczyzna jednak, że ty nie w męskich energiach. Oj, ale martwię się o tym, że może ty już zmęczona tymi myślami o tym mężczyźnie. Bo tutaj widzę, mężczyzna może być zazdrosny, może być na odległość i ty cały czas możesz myśleć o nim. Albo po prostu on gdzieś tam siedzi w twojej głowie, ty już tym wszystkim zmęczona jesteś. Myślała na początku, że ty w męskich energiach. Nie, tutaj jednak ty cały czas po prostu myślisz o tym mężczyźnie, który <laughs> po prostu siedzi w tobie w głowie. A dla ciebie to już tak to męcząco, że ty już zmęczona tymi myślami, że ty cały czas gdzieś tam martwisz się o coś. To, że między wami koniec, to też może być. Albo po prostu ty już chcesz, żeby te myśli o nim skończyły się. Że już na tyle nie dajesz rady z tym wszystkim. No tak. <clears throat> Dobra, dziewczyny. No zobaczymy, co mężczyzna widzi w tobie to, co w innych kobietach nie ma. No zobaczymy. Ale to, że ty jesteś zmęczona, to na pewno. Dobrze. Co w tobie takie jest i co on w tobie takiego widzi? Ty jesteś... Oj, <laughs> ho, ho, ho. Mężczyzna zakochany tu. Powiem tak, dla niego przyszła jasność taka. To, że ty jesteś mądra, to, że ty zawsze znajdziesz jasność i takie inne myślenia, takie bardzo mądre.
Gdzie inne kobiety tego nie potrafią. Ty też z czegoś niedobrego możesz odnaleźć coś dobre w tym wszystkim jednak. To, że ty jesteś kobieta dla związku, że mężczyzna to, że zakochany i on wie, że po prostu z tobą można budować świat, na pewno. Mężczyzna zakochany, ale może o tym i nie mówić tobie, bo widzę, że on z tobą jako kolega rozmawia, jakoby koleżanką. Tak, koleżanka. To, że dla niego jesteś seksualnie przyciągająca, on widzi w tobie pewność tą przy takim, która przyciąga go. To, że ty jesteś sama po sobie, też możesz być. To, że na ciebie zwracają uwagę mężczyzny tutaj na pewno, bo jesteś bardzo piękną kobietą. I to, że z tobą można porozmawiać na bardzo poważne tematy. Możliwe to, że ty możesz z jednej strony być flirtujesz, możesz flirtować, ale z drugiej strony ty możesz tak na poważnie porozmawiać. Ale on z tobą rozmawia na poważnie, tak jakby jako kolega. I to, że z tobą on by mógłby stworzyć związek o tako, od razu, po prostu. Od mówi, że kobieta, która jest dla związku, stabilnego związku, oficjalnego związku, on by mógłby cię <laughs> do ślubu brać, naprawdę. Tutaj mężczyzna taki, i co ciekawe, że on mówi, że ja by już szybko zabrał, żeby, nie wiem, nie uciekła tutaj, czy co. <laughs> On w tobie takie widzi, że on w tobie takie jest, że żeby ty nie byłaś sama, żeby ty nikomu nie dostałaś, że ty na tyle piękna, na tyle, że na ciebie patrzą, że on mówi, że jej od razu trzeba za mąż brać. To, że mężczyzna widzi w tobie kobietę, która umie ładnie rozmawiać, która jest miła, tylko na to trzeba czas. On tak to pokazuje, żeby ty otworzyła się z nim i była taka flirtująca, taka miła, grzecznutka, można powiedzieć, to na to potrzebny czas. I to taki trwały, żeby ty mogła zaufać, bo tutaj takich szczerych rozmów od ciebie nie dostać, jakby ty nie otworzysz się od razu. Ty możesz być miła, ty możesz flirtować, ale może tak, duchownie ty nie otworzysz się. Ty możesz być taka zamknięta w sobie, ale flirtować z mężczyzną ty flirtujesz. To na pewno on to czuje i on to widzi, ale zmian z tobą do niego nie ma czemuś. On mówi, że ty też ciężka, ciężka, nie to, że ciężka na zmiany, a to, że między wami od jakoś nie ma zmiany i on to też widzi.
No on mówi, że tutaj, żeby ty otworzyła się jako dla mężczyzny, to trzeba naprawdę długi czas, żeby ty mogła ufać. I jeszcze. On widzi w tobie to, że dużo mężczyzn mogą być zazdrosne o ciebie. To, że ty możesz jakoś tak zrobić, że w tobie mogą zakochać się mężczyzny i młodszy i zakochać się tak jako chłopaczek. Od po prostu, że ty tak zakręcisz w głowie, że mężczyzna zakocha się i będzie zazdrosny. Chociaż sam będzie myślał, jak to się stało. Dlaczego tak wyszło? To, że ty nie idziesz na kontakt tak otwarto od razu, ty możesz konfliktowo być. Ty z jednej strony powiesz, co tobie nie pasuje, to ty powiesz mężczyźnie. Ty nie będziesz gdzieś tam myśleć, co nie tak, ale ty możesz i tęsknić, od ja widzę, że za mężczyzną nie podoba się tobie mężczyzna, tęsknić, ale ty tego też nie powiesz, ty nie otworzysz się mężczyźnie. A dlaczego? Dlaczego ty jego dobrze nie znasz, mężczyznę, i ty też musisz poznać człowieka dobrze, dlatego między wami nie będzie tych szczerych rozmów, bo na to potrzebny czas, żeby poznać osobę i wtedy ty możesz otworzyć się. Ty jesteś bardzo miłą, dobrą, wrażliwą, uczuciową osobą, ale ty starasz się jakoś tak przed mężczyzną nie pokazywać tego. Kiedy ty już poznasz osobę, no to wtedy ty możesz to pokazać, jaka ty jesteś prawdziwa. A tak naprawdę on mówi, że ty będziesz ukrywać swój wewnętrzny świat. A tak naprawdę ty jesteś bardzo pozytywną osobą i bardzo wrażliwą, uczuciową i którą też można zranić szybko. Ja powiem tak, ty jesteś też taka, on mówi, że ty nie do końca ufasz i żeby, dlaczego? Bo gdzieś była sytuacja u ciebie, gdzie mężczyzna, może być inny mężczyzna albo ten sam, Może nie do końca mówił prawdę i coś takie. I ty po prostu też starasz się, dlaczego ty nie ufasz? Dlatego, żeby później nie być zranionej. Ot jakoś tak. Ty starasz się poczekać, poznać osobę i wtedy możesz coś tam pokazać od siebie. Ale w tenże czas ty trzymasz taką chłodność, dystans. Dlaczego? Dlatego, żeby tobie nie było później, nie bolało. Tak jakby patrzysz na to, jakby tobie było dobrze. I ty możesz z mężczyznami tak jakby zachowywać się. Jak coś nie tak, ty powiesz, coś nie pasuje tobie, ty utrzymujesz dystans, a nie pasuje mi, do widzenia. Ty nie będziesz utrzymywała kontaktu, jeśli tobie coś nie pasuje. Dlaczego? Żeby tobie było komfortnie. Ty robisz tak, żeby tobie było komfortnie, nie mężczyźnie. I to dlatego. Ty więcej chcesz mieć taki spokój, i duchowny spokój sobie, i spokój taki, żeby cię nie ograniczali, można powiedzieć. Ot jakoś tak, ty sobie chcesz robić tak, jak ty chcesz. I ty do tego idziesz, albo już to masz. I ty robisz tak, jak tobie pasuje. I jaka by nie była sytuacja z mężczyzną, ty zrobisz tak, żeby tobie było jak najkomfortniej. I z jednej strony mu od w tobie to i podoba się, no bo jak on zakochał się w tobie, to znaczy od w tobie to jest i jemu to podoba się w tobie. No, taki mężczyzna do nas dzisiaj przyszedł.